Przyjdzie Mesjasz z woli Pana, Bożą mocą ludzkość zbawi, ale kiedyż On się zjawi? Kiedy przyjdzie w blasku chwały mocarz wielki, ów wspaniały, świat zbawić od ciemności, śmierci, grzechu i podłości.
Pójdźmy wszyscy, krótka droga do stajenki jest przed nami. My wskażemy ją wam skrzydłami.
Znów nowym dniem nie przestaję dziwić się. Znów ten wrzask, ten ból jest wciąż wokół nas. Tylu ludzi wciąż samotnych jak w złym śnie. Dokąd zmierza ten nasz cały świat, dokąd
Chcecie nam służyć. Dzięki wam za wszystko i on wam dziękuję. Ale teraz bardzo snu już potrzebuję. Czuję, że wnet zaśnie, więc kłaść go już będę. Zaśpiewajcie jeszcze do snu.
Ślad. Nie zmarnujmy jej, otoczyć dajmy się jej
Czekaj, czekaj. O co chodzi?
Nic takiego, tylko tyle, żeś już królem tylko chwilę. Nowy król wnet zacznie władać. Chciałem pomóc, nie chcesz gadać. No to trudno, cześć frajerze.
Nie, nie, czekaj. Mówiąc szczerze, to był żart. Mój panie czarcie, cóż to? Nie znasz się na żartach?
Niech trwają wiecznie dziś, więc otwórz na nie, proszę cię, zaufaj mi. Wiem, jest, przebić się przez piękny sen, tyle wciąż zawiści jest wokół nas. Nie poddawaj się i nie zapomnij, że śpiewaj razem z nami.
Nie mam czasu na powieści, mam ja straszne dla was wieści. Herod zwąchał się z szatanem, chce być teraz świata panem. Uciekajcie byle prędzej.
Nie możemy dziś uciekać, dziecię słabe trzeba czekać. Patrzcie, już sam hetman jedzie w dali, już nas tylko Bóg ocali.
Wiecznie dziś, więc otwórz na nie, proszę cię, zaufaj mi, zaufaj mi. Przyjdzie dzień, gdy będziesz miał już dość i myśli złych otoczy ciebie mrok. Nie, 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 nie mów mi i przypomnij Gdy dziś śpiewaj z nami głos, to jest ten czas, to jest ten czas, gdy świat na chwilę, świat na chwilę zatrzyma się, wstrzymać oddech, radość znów odkryje, radość odkryje. Najpiękniejsze święta, niech trwają wiecznie dziś. Więc otwórz na nie, proszę cię, zaufaj mi, zaufaj mi. To jest ten czas, to jest ten czas, gdy świat na chwilę, świat na chwilę zatrzyma się, wstrzymać oddech, radość znów odkryje, radość odkryje. Najpiękniejsze święta, niech trwają wiecznie dziś. Więc otwórz na nie, proszę cię, zaufaj mi, zaufaj mi. To jest ten czas, to jest ten czas, gdy świat na chwilę, świat na chwilę zatrzyma się, wstrzymać oddech, radość znów odkryje, radość odkryje. Najpiękniejsze święta, niech trwają wiecznie dziś. Więc otwórz na nie, proszę cię, zaufaj mi, zaufaj mi.
Zdrowi wszyscy cali. Egipt gościć będzie Boga, ale szybko minie trwoga. I powrócą dni wesela. Wróci Pan do Izraela, bo tu musi ludzi zbawić, zgładzić grzech, swój lud wybawić. I tu umrzeć mu potrzeba, by otworzyć nam kraj nieba.